Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.
Dobra, od tych drzwi tutaj, których nie możemy otworzyć, jest jeszcze jedno urządzenie. Bo tak to jest, jak się chodzi po ciemku i nie widać wszystkiego. Tu. Tu jest jeszcze pomieszczenie, którego nie widziałam niestety wcześniej. Ale też udało mi się znaleźć zapis, który jest <laughs> niedaleko stąd, a ja myślałam, że go nie ma. To trzeba jeszcze wyłączyć. O. I teraz...
Biocontainment hazard level Omega.
O, o!
We hope you'll join us for the journey. Come with me, please.
Na pewno nie pójdę z tobą. Mądry Polak po szkodzie. Bo ja dopiero teraz, jakiś czas temu odkryłam, że tutaj można unieszkodliwić ich prądem, a później pokonać tą pałką. A ja kiedyś tylko prądem ich dźgałam i uciekałam. I to za bardzo nie pomagało. No i co teraz mogę to zrobić? Wyłącz. Dobra, teraz. Dobra, i tutaj co? Nie będzie obcego? Bez jaj. Przywróć zasilanie, no nie. O, tędy, dobra. Ja no już się wystraszyłam, co tu się dzieje. Myślałam, że włazi obcy.
I must have access to Apollo. Open the tower transit immediately.
Apollo Transit reserved for Seegson executives and synthetics only.
Right, then I'll have to find a way to talk to Apollo directly.
Biocontainment hazard level Omega. All permissions rescinded.
I don't have time for this.
O, o. Da radę sobie z nim? Da, da, da. On jest nowocześniejszy. O kurde. O kurczaki. Swój na swego, nie? Teraz trafił. Ale widać, że nasz ten jest nowocześniejszy. Bardziej człowieka przypomina. Tutaj w razie czego ten miotacz sobie wezmę. Dobra.
A te syntetyki na tej stacji tutaj, przestarzałej stacji, jakieś stare modele to były. Dobra, ja się teraz boję tego mojego, co z nami przyleciał. Czy mu też nie odwaliło? O, szukaj, szukaj, szukaj. O, ale ktoś tą panią tutaj załatwił. No, szkoda, że nie mogę tutaj tego akumulatora do tej pałki sobie wykonać. Stworzyć. <clears throat> Kurczę, modele wystawowe. No mam nadzieję, że one nie ożyją tutaj. Dzięki tym terminalom dowiadujemy się wielu rzeczy, które miały miejsce, zanim tutaj przybyliśmy. Kurde. Już mam normalnie strach iść tutaj. Zamknięte drzwi. A, i co dalej? Znajdź wyjście z galerii syntetyków. Muszą robić wszystko pod górkę? Kurczaki.
Znajdź wyjście. Tamtędy nie mogę się przedostać, bo te kanały wentylacyjne nie prowadzą do niego bezpośrednio. Mhm. Kurczę. Osiągnięto limit. Nie ma tu jakiegoś przejścia tajnego? Nieraz w biurach są takie w ścianach. Ha, ha, ha. Jeszcze raz tylko sobie przeczytam. Na moim terminalu jest przycisk blokady z czasów, kiedy sprzęt był jeszcze coś wart. Nie martw się o nie, to tylko modele wystawowe. Na moim terminalu. Hmm. Nie wiem. Seegson. Seegson. Tomorrow together. Mamy guzik. Znieś blokadę. Dobra, świeci się na zielono.
You need an appointment.
Ja pierdziulę, odpalcie.
You need an appointment.
Odwalcie się ode mnie. Szafa, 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 szafa. Szafa! Gdzie jest szafa? Nie ma szafy.
Ja pierdziulę. Człowiek sobie spokojnie idzie i myśli, że to cholerstwo nie działa, a tu nagle ożyło. Dobra, tutaj jest zapis. Tutaj jeszcze co mamy? Terminal osobisty. To tutaj przyjdzie, czy nie przyjdzie? Chyba nie przyjdzie, co? No kurde, z taką pałką, w której mam tylko dwa akumulatory do rażenia. Nie, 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 nie. To nie zda egzaminu na pewno. Miotacz ognia też nie. Po prostu pogorszę sprawę i żywe pochodnie będą mnie gonić. <gasps> Strzelba jest fajna, ale tylko trzy naboje. Co to jest? Nic. Kurczę. Mhm. O, o, o. Naboje były. Co ja tutaj mogę jeszcze zbudować? Apteczek chyba już nie mogę, bo mam sześć i to chyba koniec. Osiągnięto limit. Eee... Strzelba. Cztery naboje. Naprawdę. Mhm. Mina E M P to, to bardziej, ale to też nie wiem, czy po jednej. No ja bym wolała amunicję do strzelby. Zdecydowanie. Bo tutaj to ja mogę z sześć razy na jednego sobie postrzelać. A jest ich pełno przecież. Chyba że nie wszystkie ożyły nagle. Nie, sobie tutaj jeszcze zapiszę się, bo ja muszę wrócić do tamtych pomieszczeń.
Tą apteczkę to ja sobie jedną tutaj chyba wykorzystam. Na maksa zdrowie i to sobie tutaj wezmę i jest fajnie. O, przegapiłabym to. Ulepszono schemat, zobacz w menu kołowym. Hmm. On tutaj jeszcze ma pełno naboi. O, super. Super. Ale cztery tylko naboje w komorze, w magazynku. Nie, sobie tutaj jeszcze raz pójdę się zapisać. Coś tutaj się będzie złego działo. Skoro tutaj teraz mam pełno przedmiotów do tworzenia i naboi. I tej całej tutaj o amunicji typu mołotow i bomby E M P. Często tak w grach jest, jak mamy spotkać bossa. Od razu cały arsenał nagle pojawia się. O kurde. Matko. Co tam się dzieje? Hu, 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 hu. Ja pierdziulę, ja się nawet boję zajrzeć. To ja włączyłam ten ogień? Chyba tak, co?
Kurde, ja się... O nie!
You're still here then.
Nie! Ilu ich jeszcze jest? Jeden? Ostatni. Im bliżej, tym lepiej. Chodź. Ja pierdzielę.
Maybe one of these things had a key card.
Który wtedy miał mieć tą kartę? Aha, broń i zapasy na zewnątrz sali sprzedażowej. Kurczę. Dobra, po tym wszystkim szybko się lepiej zapisać, bo nie wiadomo, czy coś tutaj zaraz znowu nie przyjdzie. Dobra.
Tu nic się nie zmieniło. Okej. Chociaż... No właśnie. Przydałaby się ta mina E M P, ale niestety nie mam tych, co potrzebuję. Dwa naboje mi zostały w tej strzelbie. Okej. Jest mina jeszcze jedna. Mołotow nie. Wydaje mi się, że te miny osłabiły trochę ich układy i łatwiej było ich zabić. Któryś może ma kartę. Szukaj. Jest. Dobra, jest. Warto było tutaj wejść jednak do tego pomieszczenia. Portierni, czy nie wiem, jak to się nazywa. Żeby właśnie dostać się tutaj do tego panelu i włączyć ten ogień. To też trochę pomogło. Nie mieli tak łatwo. No dobrze. O. Jest tutaj zapis.
Weyland-Yutani synthetic registered. Attempted unauthorized access.
O, akumulator, ok. Mhm. Myślę, że to jeszcze zrobię i idę do zapisu i spotkamy się w kolejnym odcinku, bo staram się nie robić tak długich tych odcinków.
Okej. No to w takim razie do zobaczenia. Fajnie, że jesteście, że oglądacie. Hej!
Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.